A więc witam was, to ja Seba SP i zapraszam na kolejny odcinek z serii Zagrajmy w grę Minecraft Single Player. <clears throat> Jak widzicie, nie mam już tej mapki. A po prostu zawiesił mi się komp i wszystkie mody mi się całe rozwaliły. Musiałem ściągać od nowa, więc sami wiecie. Okej, drewna nie zbieram, ale chcę znaleźć jakąś fajną górę, gdzie bym mógł się wybudować. Ale no dobra, jak już znajdę górę, to będziemy się widzieć, a więc na razie! Witamy się po krótkiej przerwie i jak myślicie? Dżungla, nie ma żadnych gór, pustynia, bez żadnych modów, bo wyszła nowa wersja 1.2.4. Ja zrobiłem no dosłownie te cięcie, co było przed chwilą, to ja sobie tak myślę, a pójdę na chwilę na dwór, przyjdę, nakręcę dalej. No i wchodzę, patrzę Minecraft. No. O, jest. Wow! Co się co dzieje? Gdzie jest mój ekwipunek? No nie. Gdzie jest mój ekwipunek? Co to ma być? Co to ma być? Co to ma znaczyć? A, dobra. Nie będę już mówić. Tak, przyszłem, szedłem cały czas i dosłownie taka, nie byłem na największym. Jest nowy kolor. A i możecie, tak, jest. Specjalnie nie przetapiałem piasku. Mówię, zaczekam na was. Okej, dobra. Węgiel, wągiel. Zamykamy. Okej, i tak, jak na razie tamto mnie urzekło. Można skakać jumpala, ale nie. Ja nie będę skakać. A ogólnie to będę Tarzanem. <clears throat> A więc jak już będę tym Tarzanem, tam jest zimowy, może tam spotkamy pieska, pieski. Okej, a więc tak, to będzie wersja... Zaczęła się niewinnie, że będę na takim skinie, nie? Że będę miał takiego skina, ale jednak po kilku tam czasie jednak sobie zdecydowałem, że jednak nie. I serwer może będzie od samego początku multiplayer, gra na tym, którym gram z Kertapem. No ale dobra, zbliża się noc, my idziemy spać. No Boże! Aha, i napiszcie mi, czy chcecie, żebym grał na angielskiej, czy na angielskim języku, czy polskim. Dla mnie to jest Bez znaczenia. Okej. Dobra, no śpiżesz. Aha, żeby nie było. Opcje normalne. Gram na normalnym. O, troszeczkę. Dobra. Troszeczkę cisza. Aha, i co myślicie? Czy mnie dobrze słychać? I oceniajcie mnie, czy mnie dobrze słychać, bo mam nowy mikrofon, więc ja mojego głosu raczej nie rozpoznam. Nie? No ale... Okej, tu będą drzwi i... Dobra. To ja mam już taki ten, że tu będą drzwi i tak, to będzie wszystko za szkłem. I tu, i tu będzie za szkłem, że nie to. Tego, to jest po prostu taka obramówka. Tam może to troszeczkę poszerzę, żebym mógł skakać, a tu będę po prostu wchodzić. Okej. <clears throat> A więc tak, nie chcę tak za bardzo, żeby krzyczeć do mikrofonu, ale... Aha. I jeszcze jedno. Czy chcielibyście, żeby, powiedzmy, nagrywał tak, że mody wgrane... Możecie mi przesłać mody różne. Ja sobie je zobaczę, linki do modów, ja sobie je zobaczę i tak dalej. Zobaczę się, zobaczę. No, dobra. Więc możecie mi przesyłać. Co tu jeszcze? Szkło mi się przetapia. A my idziemy na przygodę. Na przygodę, a inaczej na... No nie, no nie zabrałem tego. Dobra, zrobię jeszcze tutaj płotki. Znaczy, nie. <clears throat> Jakie płotki? Zrobię tutaj schodki i widzimy się, jak już będzie to schodkami ułożone i jak ja już będę gotowy. A więc do zobaczenia po przerwie. I witamy się po krótkiej przerwie. Już zrobiłem schodki. Już nie pomylę z płotkami. Okej, i ogólnie, dobra. I teraz wam dam tylko tak, możecie sobie seeda spisać mapki, o ile chcecie. I tak, tam wam pisze niby, że 23 FPS, ale to nie jest prawda. Naprawdę Fraps mi nagrywa, teraz mam akurat 38 FPS-ów. A więc tak, widzimy się, gdy już zrobię wszystko, będę przygotowany na wyprawę, a dokładnie to zobaczycie sami. <laughs> Na razie. Okej, jesteśmy. I tak, jakby nie było cięć, nie byłoby filmiku. <clears throat> Dobra. Obsesa. Jak widzicie, mam już łopatę w ekwipunku, nic innego. Okej. To dziwne, no ale... Okej. A i żadnego świata innego nie mam oprócz tego. Dobra. No nie. O, udało mi się. Dobra. Nie, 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 dobra. Bez żartów. Skok.
Nie, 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 nie. Kurczak, ble, fujara. Okej. Dokładnie to idę, mam po to łopaty, bo jak myślicie, co ja chcę zabrać? Tak, będę zbierać śnieżki, ale mi teraz zlagował, przepraszam. Będę zbierać śnieżki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14. Dobra, nie chce mi się liczyć. Ogólnie to będzie... Ogólnie to ja już wam mówię, że to będzie na bałwana, a bałwan oczywiście, jak uda mi się znaleźć redstone i to będzie na projekt. O ile nie zapomnę, że mam zrobić projekt. A dokładnie jaki projekt, to wam nie powiem. Bo jeszcze tak myślę. Jakby to tu zrobić, ale... Okej. Okej. Ale dokładnie to ja już wiem. Okej, dobra, teraz się tak dopiero skapłem. Okej, to w kontrakcie do tego Tarzana. W następnym odcinku zobaczycie mojego innego skina. Albo tego samego. Nie wiem. Napiszcie, czy chcecie widzieć mojego skina Tarzana. Bo z czego no, nie jest fajny. Dobra. Nie, i nie, nie będziemy się już bawić, to już będzie powiedzmy drugi sezon taki. Albo coś. I okej. Dobra, ja się już tak troszeczkę rozgadałem, więc okej. Ja teraz sobie tylko to pokopię i widzimy się w domku, gdy już zbiorę wszystko. No to po krótkim cięciu się widzimy. Na razie. Okej, witam was. Zebrałem, tyle mi wyszło. I tak, to by było troszeczkę nie w porządku, więc budowę domku, następne, kolejne piętra powiedzmy, będą dopiero na następny raz. I ja jestem SebaSP i to był kolejny odcinek z serii Zagrajmy w grę Minecraft Single Player. A więc ja się z wami żegnam. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i łapkujcie, więc na razie. Pa pa!